Trawertyn MAGNAT Style. Trawertyn MAGNAT Style to drobnoziarnisty tynk mineralny występujący w formie sypkiej, wyprodukowany na bazie spoiwa wapiennego. Dzięki odpowiedniej aplikacji doskonale imituje naturalny trawertyn z jego charakterystycznymi wżerami i ubytkami powłoki. Kolor i efekt powstaje poprzez pokrycie uzyskanej struktury lakierem rustykalnym MAGNAT Style. Tynk doskonale wybarwia się w masie, dając możliwość tworzenia własnych, indywidualnych imitacji naturalnego trawertynu. Polecany jest do wnętrz mieszkalnych oraz pomieszczeń użyteczności publicznej. Doskonale prezentuje się na detalach architektonicznych, takich jak kominki i kolumny. Do wykonania powłoki wymagane są następujące produkty. Farba podkładowa. Podkład optymalnie przygotowuje podłoże pod trawertyn. Trawertyn. Drobnoziarnisty tynk mineralny nadający powierzchniom wygląd naturalnego kamienia. Pigment barwiący. Koncentrat pigmentowy do barwienia produktów MAGNAT Style. Lakier rustykalny. Matowy lakier akrylowy do powierzchniowego barwienia i zabezpieczania powłoki trawertynu. Stalowa paca. Przygotowanie podłoża. Pierwszym krokiem przed rozpoczęciem pracy jest ocena podłoża i odpowiednie przygotowanie go. Podłoże pod trawertyn MAGNAT Style powinno być trwałe, równe i gładkie, mocne, suche, wolne od kurzu, resztek klejów, olejów, tłuszczów i brudu. Niezależnie od rodzaju podłoża, przed nałożeniem pierwszej warstwy trawertynu powierzchnię należy zagruntować jedną warstwą farby podkładowej MAGNAT Style. Jest to farba z dodatkiem bardzo drobnego piasku kwarcowego. Jej nałożenie zapewnia odpowiednią przyczepność nakładanych później warstw dekoracyjnych. Farbę nanosimy na powierzchnię wałkiem lub pędzlem i pozostawiamy do wyschnięcia na około dwie godziny. Przygotowanie produktu. Suchy tynk mieszamy mechanicznie, zalewając go wodą w ilości około cztery dziesiąte litra na jeden kilogram masy. Zmieszany z wodą tynk należy pozostawić na około trzydzieści minut w zamkniętym opakowaniu, a przed rozpoczęciem nakładania ponownie wymieszać.
Prawidłowa konsystencja robocza powinna zapobiegać zsuwaniu się materiału z powierzchni stalowej pacy. Nakładanie pierwszej warstwy. Prawidłowo przygotowany tynk nakładamy na powierzchnię za pomocą pacy ze stali nierdzewnej. Pierwszą warstwę nakładamy gładko na grubość ziarna, jednocześnie wyrównując w taki sposób, aby nie tworzyć zgrubień. Tak nałożoną masę pozostawiamy do wyschnięcia na około dwanaście godzin. Nakładanie drugiej warstwy. Przed przystąpieniem do nakładania drugiej warstwy tynk należy ponownie zamieszać. Całą płaszczyznę utwardzonej pierwszej warstwy moczymy wodą. Zabieg ten ograniczy chłonność podłoża i zabezpieczy przed zbyt szybkim wysychaniem nakładanej warstwy tynku. W rezultacie dzięki temu uzyskamy równą i gładką płaszczyznę. W przypadku aplikacji tynku na większych powierzchniach należy zwilżać podłoże w taki sam sposób. Zaleca się również wykonywanie dekoracji na jednej płaszczyźnie. Drugą warstwę trawertynu nakładamy trochę grubszą warstwą niż pierwszą, to jest większą niż grubość ziarna. Warto pamiętać, że w miejscach o cieńszej warstwie masa będzie wysychała szybciej, co zmusi do wykonania wzoru w krótszym czasie. Nałożoną drugą warstwę delikatnie wygładzamy tak, aby właściwie zamknąć kamień.
Tworzenie wzoru. Po kilku minutach na delikatnie wygładzonej warstwie przystępujemy do tworzenia wzoru charakterystycznego dla trawertynu. Trzymając pacę prostopadle do podłoża, wydrapujemy wżery i ubytki w powierzchni. Prawidłowo podeschnięta warstwa pozwoli na uzyskanie nieregularnych wżerów. W przypadku zbyt mokrej warstwy trawertynu uzyskiwany wzór powstaje na całą szerokość narzędzia. W przypadku zbyt wyschniętej warstwy tynku istnieje możliwość oderwania go od podłoża w trakcie kreowania wzoru. Powierzchnię z utworzonym wzorem po lekkim wyschnięciu wygładzamy za pomocą pacy w kierunku powstałych wżerów. Należy pamiętać, aby przed całkowitym wyschnięciem części tynku z utworzonym wzorem delikatnie wygładzić warstwę pacą wenecką w różnych kierunkach tak, by właściwie zamknąć kamień w uzyskanej gładszej strukturze trawertynu. Dekorując pozostałe fragmenty postępujemy w taki sam sposób.
Tak wykonaną powierzchnię pozostawiamy do wyschnięcia na dwanaście godzin. Lakierowanie powierzchni. W celu ograniczenia chłonności powstałej struktury całość zabezpieczamy bezbarwnym lakierem rustykalnym MAGNAT Style, co później pozwala na równomierne barwienie powłoki bez plam i zacieków. Lakier nanosimy pędzlem lub wałkiem. Tak polakierowaną powierzchnię pozostawiamy do wyschnięcia na około cztery godziny. W przypadku większych powierzchni zaleca się nałożenie kolejnej warstwy lakieru po wyschnięciu poprzedniej. Barwienie powierzchni. Przystępując do barwienia uzyskanej struktury, warto wziąć pod uwagę wielkość powierzchni, łatwość dostępu do podłoża, zakres temperatur i wilgotność względną powietrza. Zależnie od nich należy zorganizować pracę tak, by sprawnie i jednolicie zabarwić całą powierzchnię. Dodatkowo pomocne będzie przygotowanie w osobnym naczyniu czystej wody, dużych gąbek i ściereczki, na przykład z mikrofibry. W zależności od wybranego koloru do lakieru rustykalnego MAGNAT Style dozujemy odpowiednią ilość pigmentu barwiącego, zgodnie z wybraną recepturą kolorystyczną i dokładnie mieszamy. W przypadku, gdy barwienie przeprowadzone jest przez jedną osobę na większej powierzchni, czynność tą możemy wykonać używając zabarwionego wosku impregnująco zabezpieczającego MAGNAT Style. W tym celu, aby uzyskać podobne wybarwienie jak z zastosowaniem lakieru, należy dodać pigment w ilości około dziesięć procent oryginalnej receptury kolorystycznej na jedno opakowanie wosku, to jest czterysta gramów. Wyrób nanosimy pacą wenecką w różnych kierunkach, za każdym razem zbierając ostrą krawędzią jego nadmiar.
Po około pięciu metrach kwadratowych lekko wyschnięty wosk przemywamy gąbką mocno zwilżoną wodą, aż do uzyskania kontrastowego wybarwienia. Dodatkowo zwilżoną mikrofibrą usuwamy resztki smug. Czynności te kontynuujemy w taki sam sposób na pozostałej powierzchni. Ważne jest, aby ostatnie przemywanie wykonać czystą wodą. Wykonując barwienie trawertynu przez jedną osobę na mniejszych powierzchniach, najwygodniej nanosić jest lakier za pomocą wałka z wykorzystaniem kija malarskiego. W ten sposób sprawnie pokrywamy powierzchnię do około dwóch i pół metra kwadratowego, po czym mocno zwilżoną gąbką przemywamy całą powierzchnię, najlepiej zgodnie z kierunkiem utworzonego wzoru. Ostatnie przemywanie wykonujemy czystą wodą. Czas schnięcia lakieru wynosi około jedną godzinę, a wosku około dwie godziny. Po trzech dniach powierzchnia jest odporna na zmywanie i szorowanie na mokro. Inne metody dekoracji trawertynem. Trawertyn MAGNAT Style doskonale barwi się w masie poprzez bezpośredni dodatek pigmentów barwiących MAGNAT Style. Trawertyn w formie niestandardowej wykonujemy na położonej wcześniej i wyschniętej pierwszej warstwie tynku. W przypadku mniejszych, łatwiej dostępnych form dekoracji masę można nakładać pomijając etap zwilżania podłoża wodą. Masę nakładamy łącząc ze sobą przygotowane kolory, mokro na mokro. Po lekkim wyschnięciu i wygładzeniu warstwy wydrapujemy zamierzony wzór trawertynu.
Tak powstałą strukturę przed pełnym wyschnięciem dokładnie wygładzamy w różnych kierunkach, aby właściwie zamknąć kamień. Dekorując pozostałe fragmenty, postępujemy w taki sam sposób. Po pełnym wyschnięciu utworzonej struktury, to jest około dwunastu godzinach, całość zabezpieczamy bezbarwnym lakierem rustykalnym MAGNAT Style. Czas schnięcia lakieru wynosi około godzinę. Po trzech dniach powierzchnia jest odporna na zmywanie i szorowanie na mokro.